Trzeba to nagrać od nowa, bo już, kurwa. Człowieku, już nie mogę nad tym wszystkim. Siedzi mi w tej bani, to dawaj, weź, otwórz tą butelkę, bo nie, kurwa. A jak? Ha, kurwa. Trzeba się znów napić ją. O ja pierdolę. Tak się to zaczyna, ziom przyniósł butelkę. Ja dobrze wiem, że zaraz pęknie. Dzisiaj się skuszę, jestem człowiekiem, wolny jak ptak. Pierdolę wkrętkę, przestań już myśleć, nie wkręcaj w banie. Ogarnij to, jak w takim stanie. Kieliszek w górę, masz tu polane. Za twoje zdrowie, wiesz co jest grane. Nawijaj dalej, podnoszę membranę. To decybele, dźwiękowe fale. Szanuj tradycję, to na tym oparte. Nie zabiorą ci, co dawno zabrane. Pytasz skąd jestem, to ja człowiek z Polski, kraśnicki rap. Chcesz wyciągnij wnioski, podnieś butelkę, wznieś ręce w górę. Jesteś Polakiem, szanuj kulturę. My lubimy wypić sobie, wyrzucić to, co siedzi w głowie. Ziomek dziś chce zapomnieć. Usiądź, opowiem ci historię.
Nie wiem, co tu robię, zastanawiam się drugi dzień. Siwek najebany w salonie komara tnie. Ej, ej, wy tam, dajcie mu spokój, to już trzeci dzień. W Antwerpii impreza roku w bloku, ostro jak na stoku i wszędzie pełno śniegu. Otwarte mamy drzwi dla koleżanek i kolegów. Daleko od brzegu i nie czując gruntu mamy to, czego chcemy, wszystkie sofy pełne suktu. Nie wszczynając buntu, ale podnosząc larmo. Wiem, że ją chcesz, ale ja idę z tą panną. Ta noc będzie upalną, nawet przy minus 20 niby. Zwykła rozmowa, oczywiście bez podtekstów. Sam przyjdź i stestuj, a pewnie tu zostaniesz. Z głośników dobry beat, na parkiecie rządzi taniec. Ostro grzeje wanie, trzeba w końcu wytrzeźwieć. No to dzięki, mordo, za tą dobrą imprezkę.
My lubimy wypić sobie, wyrzucić to, co siedzi w głowie. Ziomek dziś chce zapomnieć. Usiądź, opowiem ci historię.
Słuchaj.